Otyłość i nadwaga miażdżą, przygnębiają nasze stopy. I to widać, jak ludzie otyli poruszają się, jakby suwając na tych stopach. Krzysztof Roman Lewandowicz, specjalista od stóp. A po jakimś czasie te stopy stają się bardzo zbite w stawach skokowych. Stawy są poszerzone, nierzadko spuchnięte, zwłaszcza pod koniec dnia, obolałe i poduchy są zesztywniałe. Poduchy się tak kumulują w taką, w taką nienaturalną masę. Pięty też potrafią boleć, a zatem stopy u ludzi otyłych i obciążonych nadwagą biorą na siebie całą tą niepotrzebną masę. Jest to kilka, a nierzadko kilkanaście albo, nie daj Boże, kilkadziesiąt kilogramów. Czyli wór kilkudziesięciu wrzuconych maseł na plecy albo cukru zarzucony i tak cały dzień się chodzi podczas pracy i innych czynności. Ludzie i stopy otyłe mają mniejszą motywację do ruchu i to koło się zazębia. Jest zatem to zbicie, pójście na zewnątrz, czyli e, obrzęk, opuchlizna i przychodzi do głowy, mózgu niechęć do jakiegokolwiek, czasami nawet najmniejszego ruchu. A jeżeli nie ma ruchu, no to nie ma zbijania wagi, nie ma właściwej przemiany materii, bo na tym to właśnie polega. No można się oczywiście odchudzić, stosując dietę, ale jest to trudne. To wszystko należy z sobą łączyć. Dieta, ruch i masaż.
A zatem nie maltretujmy naszych stóp nadwagą, zbędnymi kilogramami. Nie maltretujmy, bo to się odbija czkawką w różnych kierunkach. W kierunkach żołądka, w kierunkach złej jakości jelit, osłabieniem serca i wreszcie całego szkieletu, kręgosłupa. Nie maltretujmy i nie dopuszczajmy do nadwagi. Jeżeli tylko zauważysz, że masz już nieco nadwagę albo że przesadziłeś, u mnie takie rzeczy podczas życia mojego często występowały. Ja często miałem nadwagę, byłem dość tęgi, ważyłem grubo ponad sto dziesięć sto piętnaście kilogramów. Nie czułem się w tym wcale źle, ponieważ cały czas jestem przy piłce. Ale gdy tam jeszcze doszło kilka kilogramów, to czułem duży dyskomfort. Moja sprawność się dzięki Bogu nie zmniejszyła, dzięki temu, że ja robię to stale, ciągle i wciąż. A, ale człowiek taki leniwszy albo nie mający takiego zacięcia jak ja od dziecka, to on się gubi, bo on przestaje się ruszać. Ja się nie przestawałem, ale przyznaję się do dnia dzisiejszego, że czasami jak lekko odpuszczę i, i odpuszczę sobie też takie bardziej uważanie na dietę, to już te kilka kilo jest i następuje taki dyskomfort. Ale jak wspomniałem, ponieważ mam to zacięcie, natychmiast biorę się za siebie. Dałem sobie luzy tydzień czasu czy dwa i teraz tydzień muszę podkręcić, żeby wejść na swoje. Nie obciążajmy więc stóp, bo powinny nas nieść przez całe życie.